Dzień dobry, e, witam wszystkich bardzo serdecznie na spotkaniu o tym, e, czym jest e, klasa Happy Mouth Basic, czym w ogóle jest ten system, czym klasa Happy Mouth Basic e, różni się od trzydniowej klasy Happy Mouth i co jeszcze komu przyjdzie do głowy, żeby zapytać. Bardzo się cieszę, że się tutaj zgromadziliśmy i jakby to było, gdyby te informacje zaczęły się rozprzestrzeniać i żeby coraz więcej osób usłyszało o tym wspaniałym systemie i o tym, co on może dla nas zrobić. Na wstępie chciałabym powiedzieć, że Happy Mouth nie jest jakby w opozycji do dentysty. <laughs> Happy Mouth wspiera pracę dentysty. Być może może spowodować nawet, że będziemy rzadziej musieli z, z niego korzystać, ponieważ stan naszej jamy ustnej może się znacząco poprawić. Natomiast jak ze wszystkim, nie można dać na to gwarancji. Jest wiele przykładów osób, którym się pozmieniało bardzo dużo różnych rzeczy po tych zajęciach. Happy Mouth Basic po polsku będzie w, w Polsce od teraz dostępne. Kiedyś można było skorzystać z klasy tylko po angielsku. I teraz tak jakby w telegraficznym skrócie chciałabym powiedzieć, czy, czy, czym to jest. Mamy cały system Happy Mouth składający się, się z, z siedemnastu punktów na głowie, których, które się stymuluje. Klasa Basic obejmuje sześć z nich. Tylko to jest takie sześć, które są najbardziej przydatne dla większości ludzi, ponieważ zajmujemy się na, na, jakby w ramach Basic, e, zajmujemy się y, dziąsłami i próchnicą, czyli tym, co jakby dotyka nas najczęściej. Zatem e, stymulując punkty, określone punkty na głowie, których się uczymy podczas e, zajęć, stymulując, czyli aktywizując w, w sposób zupełnie inny niż robimy to na przykład przy, w, w przypadku bars. Aktywizujemy w Happy Mouth, w barsie rozpraszamy, rozpuszczamy blokady. Natomiast ten system wymaga precyzyjnego znalezienia punktu. Jeżeli jakby robimy sesję barsa, może się tam troszkę nam palec omsknąć, tutaj nie. Czyli kluczową sprawą jest jakby dokładne wymierzenie tego, gdzie się znajduje ten punkt, po pierwsze. Po drugie, aktywizujemy go, czyli masujemy, stymulujemy, wciskamy. To wszystko zależy oczywiście od indywidualnej percepcji osoby, która otrzymuje zabieg. Nie? I ten system sześciu punktów w ramach klasy Basics wystarcza na to, żeby odkryć, czym to jest, co to może dla mnie zrobić, jeżeli w przypadku tych najbardziej podstawowych problemów, z którymi jakby mamy najczęściej do czynienia. Chińczycy twierdzą, że osiemdziesiąt procent dolegliwości w, w innych częściach ciała jest powiązana z jamą ustną. Już niezależnie od tego, co jest pierwsze, czy problem rodzi się tutaj, a nie manifestuje tam, gdzieś indziej, czy odwrotnie, jest to dosyć duże powiązanie. I jakby to było móc po prostu przerwać to zamknięte koło.
Mhm.
Oprócz tego e, w ramach klasy Basics mamy też e, oświadczenie odkrowujące, wiadomo, to jest zupełnie inne oświadczenie odkrowujące niż w Access. Mamy też e, takie zagadnienia, e, którym możemy się przyjrzeć, takie życiowe postawy, które wpływają na to, co się pokazuje w naszej jamie ustnej. I to wszystko jest takim systemem całościowym, że nawet jeśli ktoś nigdy nie wybierze klasy trzydniowej, do czego serdecznie zachęcam, ale nawet jeśli nie wybierze tego, to i tak będzie miał całościowy system na dziąsła i na próchnicę. To nieprawda, że tylko dentysta na to poradzi, nie? Jakby jest szereg metod, które, po których zastosowaniu okazuje się, że nasze ciało ma niesamowite zdolności do autoregeneracji i tylko wystarczy mu nie przeszkadzać. Przeszkadza mu na przykład gliceryna w pastach do zębów, co też rzadko się o tym mówi, i różne inne rzeczy. I w ramach takiego warsztatu informujemy też, co, co można oprócz stymulacji punktów i odkrywań zrobić dla swojego ciała, żeby poprawić stan jamy ustnej. Nie? Czyli ten system Basics jest całością. Nie jest wymagane uczestnictwo w trzydniowej, żeby skorzystać z Basics. Nie? Jest to jakiś system, który jest całością i, i, i to ba- bardzo taką potrzebną całością. Czy ktoś ma jakieś pytania? Bo na przykład y, niedługo...
Właściwie ja, przepraszam, mogę?
Proszę, bardzo.
Czy można sobie samemu to stymulować, czy trzeba mieć drugą osobę?
Nie, koniecznie trzeba mieć drugą osobę do tego, tylko że jeśli tak druga osoba, potencjalna osoba, która będzie mogła wykonywać na nas ten zabieg, nie brała udziału w klasie, to nie stanowi to wielkiej przeszkody. Można pokazać w podręczniku, gdzie znajdują się te punkty i ta osoba może nam to wystymulować. Oczywiście można się wtedy wymienić, no bo my jesteśmy po klasie, I jakby dysponujemy tą wiedzą, więc możemy to zrobić również dla, z, z taką osobą, która nie brała udziału w klasie. Natomiast udział w klasie jest takim zjawiskiem energetycznym. Są tam odkreowania, są tam jakby informacje dodatkowe, których nie ma w podręczniku. Także to jest różnica. Natomiast tak jakby partnera do, do samych sesji, które trwają jakieś piętnaście minut, bo to nie jest tyle, co w przypadku innych zabiegów. Dwie, trzy minuty każdy punkt stymulujemy. W ramach klasy Basics uczymy się sześciu punktów, czyli około piętnastu do dwudziestu minut potrzeba na taką sesję. Czyli w dwie strony czterdzieści minut codziennie przez dwadzieścia jeden dni. To jest w ogóle bardzo istotne po to, żeby nastąpiła aktywizacja systemu, autoregeneracji, autonaprawy. To są takie uśpione systemy w naszym ciele, które powinny działać, tylko zostały jakby wyłączone różnymi działaniami, niektóre własnymi rękami zrobiliśmy, a inne nie. Chodzi o to, że codzienna stymulacja przez trzy tygodnie, dwadzieścia jeden dni z rzędu, jest dopiero taką ilością, która wystarczy na trwałe zainicjowanie działania tego uśpionego w tej chwili systemu autonaprawy. Czyli przypominam, chodzi o dziąsła i próchnicę. To na przykład, jeżeli chodzi o dziąsła, czasami jest taka kwestia, że nie wiemy, że coś w ogóle nam dolega, dopóki dentysta nam nie powie, że mamy jakiś problem, bo się nie objawia to nijak, nie, nie krwawi, nie boli. I nagle ku naszemu zaskoczeniu dentysta mówi, że jest recesja, czy kieszonki, czy tam, już teraz nie wiem. Ale różne rzeczy mogą się jakby dziać bez takiego naszego udziału czy, czy uwagi. Więc to jest jakby warte też zainteresowania się tym, tak, czy, czy ja mam taką kwestię u siebie.
Mhm.
Natomiast koniecznie jest do tego potrzebna druga osoba. I jak może być jeszcze lepiej? I jakie są nieograniczone możliwości, żeby taką osobę znaleźć. I to się też może wydawać, że to jest dwadzieścia jeden dni z rzędu niewykonalne. A co jeśli jest wykonalne? Nie? To wymaga tak jakby stanięcia za sobą.
Mm.
Ja wybieram zmianę dla siebie. Przestaję to robić dla wszystkich dookoła. Znaczy to jedno nie wyklucza drugiego oczywiście, ale tak jakby stawiam na siebie, przypilnuję własnego dobra również.
Nie? I wszystko, co nam na to nie pozwala. Jakby uświadomić sobie to należy, bo to jakby przekłada się na całe życie. Gary mówi, że jak idziemy na zajęcia o ciele, zmienia się nasze życie. Idziemy na zajęcia o życiu, zmienia się nasze ciało. To zdecydowanie jest klasa na ciało. I jakie są nieograniczone możliwości tego, żeby przełożyło się to również na inne aspekty mojego życia. Nie, bo to jest nieliniowe, nie, nie wiemy, dokąd to doprowadzi.
No ja myślę, że to też ważnym aspektem jest tego, że to jest taka profilaktyka, prawda?
Tak.
Że to, że to jest coś, o co warto zadbać, szczególnie, że no nie wiem, słyszę, że już zaczynają się nakręcanie następnej fazy, że tak powiem, pandemii i znowuż mogą gabinety być zamknięte, znowuż może być utrudniony dostęp do dentysty i w zasadzie zadbanie o siebie to jest coś takiego, jakbyśmy się po prostu no, z-, zrobili sobie, zrobili sobie właśnie jakąś profilaktykę w tym obszarze, w którym nie bardzo sobie możemy sami pomóc w momencie, kiedy, kiedy coś się dzieje z zębami, najczęściej potrzebujemy specjalisty.
No, a jakby pamiętając jeszcze, że osiemdziesiąt procent tego, co tu, ma powiązanie z tym, co gdzieś indziej, to przy zamknięciu w ogóle innych gabinetów lekarskich, to co jest możliwe dzięki temu?
A. No tak, bo od zęby, jak to mówią, sieją jeszcze też w inne narządy i, i to się dalej rozprzestrzenia, więc wydaje mi się, że to jakby z nieba nam wpadasz, Patrycja, żeby zrobić, e, zrobić te klasy, to jest coś niesamowitego.
No, tak, tak.
Bardzo, bardzo.
Ja bym chciała z tymi klasami pojeździć, można je robić online, tylko to nie jest to samo.
Mhm. Pewnie.
I fajnie by było, że jeżeli przychodzi Wam do głowy, że chcielibyście u siebie w mieście taką klasę, serdecznie zapraszam do kontaktu i na pewno coś będzie możliwe.
No właśnie, mam taki pomysł, wiesz, jeżeli pozwolisz, to, to, to się tym podzielę.
W momencie, przepraszam, oczywiście, bo chciałam piętnaście minut tego filmiku zrobić, a potem porozmawiać jeszcze.
Okej.
Także czy ktoś ma jeszcze jakby pytanie co do tego, czym jest ten system, ewentualnie czym jest w ogóle system Happy Mouth, czym ta klasa różni się od tej dużej trzydniowej, czym Basics różni się od trzydniowej, czy ktoś jeszcze chciałby o coś zapytać?
To ja jeszcze jedno krótkie.
Tak.
Czy kobietom w ciąży można robić?
Można?
Dzieciom?
Tak. Tak, tak.
Dobra. Okej. Dzięki. To wszystko.
Dobrze.
Czy ten cykl taki dwudziestojednodniowy to trzeba później jakoś regularnie powtarzać, czy to...
Nie. To jest jeden cykl do wykonania w życiu. Potem te systemy działają.
Mhm.
Czyli jeżeli mamy do czynienia z siedemnastoma punktami, to mniej więcej trzy, ewentualnie cztery cykle na całość systemu Happy Mouth są wymagane. Można je robić równolegle, czyli w te same dni z przerwą, nie? Czyli jeżeli mamy takie trzy tygodnie, gdzie wiemy, że ktoś przez cały dzień jest dostępny, to można sobie z, tak jakby trzy sesje dziennie robić różnych punktów albo po kolei. I nie trzeba ich stykać ze sobą, można je zrobić oddzielnie. Chociaż sugeruję, żeby zrobić je jakby, bo te wszystkie punkty, one jakby współdziałają ze sobą, zazębiają się i stanowią całość.
No właśnie, na tej pierwszej klasie Basic mamy sześć punktów, tak?
Tak, tak,
I te sześć punktów powinno być ujętych w jednym zabiegu, znaczy w jednej sesji.
tak, tak, w jednej sesji, tak. Dlatego mówię, dwie trzy minuty na każdy punkt, co daje około piętnastu do dwudziestu minut na całą sesję. W jedną stronę. A potem się wymieniamy ewentualnie z drugą osobą, czyli razem no niecała godzina i, i załatwione w dwie strony.
Muszą być o tej samej porze powtarzane?
Naprawdę. Słucham?
O tej samej porze muszą być powtarzane?
Nie, nie musi być o tej samej porze.
Okay. I te sześć punktów załatwia nam dziąsła i próchnicę.
Tak, tak. Tak zostało to dobrane.
Okay.
Dlatego jest, znaczy w ogóle mm, to jest dużo, te sześć punktów to jest dużo dla ciała, bo może się okazać, były takie eksperymenty przeprowadzane, że ktoś pomyślał sobie, że a, to dla mnie wszystkie punkty, nie? W czasie jednej sesji, codziennie. Ciało nie może tego udźwignąć. Trzeba to rozdzielać. I mi się wydaje, że pięć punktów to jest w ogóle taki, ale jak może być jeszcze lepiej.
A ten system też obejmuje wady zgryzu, ten poszerzony?
Nie, właśnie, znaczy można małym dzieciom, ale to bardzo dużo czasu kosztuje. I wydaje się, że inne metody są bardziej skuteczne niż ta. Ale małym dzieciom, małych dzieci też nie widać, bo to jest jakby proporcjonalne wykładniczo do liczby lat, także ile tego czasu trzeba poświęcić, bardzo dużo. Małym dzieciom się tego nie robi, bo tak nie widać, że mają wadę zgryzu. A jak są większe, to już te godziny nas przeznaczane na zabiegi rosną.
Tak.
Zrób ciszej, żebyśmy się nie przekrzykiwali, bo tutaj po prostu.
To czego dotyczą te pozostałe punkty?
Przepraszam, ale nie zrozumiałam pytania.
Pytam, czego dotyczą te pozostałe punkty?
Yy, Pracy ślinianek, pracy limfy, nie, która czyści cały organizm, yy, uzupełniania kości, jeżeli ktoś chce sobie wszczepić implant.
Tego rodzaju stawów żuchwowo-skroniowych.
Skroniowo.
Jeżeli tam jakby zgrzytamy zębami w nocy, to jest w ogóle dźwięk, który obudzi umarłego. Znaczy mnie budzi, a ja mam dobry sen. <laughs> Także tego rodzaju kwestie plus zabiegi na płytkę nazębną, na likwidację jej. Jest kilka takich procesów na ciało w ramach tej trzydniowej klasy dodatkowych, nie? Czyli tak jakby polegających na przyłożeniu rąk i uruchomieniu procesu. Oczywiście tak jakby zakres tematyczny, o czym jest mowa, jest szeroki, bo bardzo dużo naszych postaw życiowych przekłada się na funkcjonowanie jamy ustnej, tego jak się prezentujemy w świecie, jak się wypowiadamy, jak działamy, czy jesteśmy jakby do przodu, czy się wycofujemy łatwo, czy się wahamy w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Bardzo dużo takich aspektów, które warto sobie uświadomić i tak jak powiedziałam na początku, nie wiadomo co jest pierwsze, jajko czy kura, <laughs> ale jakby to było, ten zamknięty krąg przerwać, obojętnie w którym miejscu. No i te sławne y, aktywizacja zarodków zębowych, jeśli ktoś nie ma jakiegoś zęba. Dwa lata to trwa, żeby się jakby wybił ząb, to tyle ile w przypadku dzieci. W momencie, kiedy uruchamia się wzrost zęba, do momentu, aż on się wybije, mija dwa lata. To mniej więcej tyle samo czasu jest potrzebne na to, żeby to się zrobiło u dorosłych, jeśli to wpuszczą. O tym też jest mowa na, na klasie trzydniowej, jak wpuścić taką zmianę. Dobrze. Dobrze, to jeżeli nie ma więcej pytań, to tylko chciałam jeszcze raz zachęcić do kontaktu. Jeżeli ktoś chciałby, żeby u niego się odbyła taka klasa Basics, Happy Mouth Basics, na pewno coś się uda zorganizować. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie.
Patrycja, a ile czasu trwa ta klasa Basic?
Klasa trwa trzy i pół godziny.
Okej, dobrze. To konie, koniec września w, w, w Poznaniu?
Zobaczymy, gdzie, <laughs> jak może być jeszcze lepiej. Dobrze, bardzo wszystkim dziękuję i kończę nagrywanie.